O mój Boże, ale to fajne! Dokładnie coś takiego chciałabym z Asią i Kasią w moje urodziny robić. Czegoś takiego jeszcze nigdy nie robiłyśmy. Ale się będzie działo! Chyba się dzisiaj z nimi spotkam. No i zapytam je, czy mają na coś takiego ochotę. Masza, co znowu jest? Mama jest w kuchni. Wiesz, ja się teraz spotykam z moimi przyjaciółkami. Nie mogę każdej minuty spędzać z tobą. Przykro mi. Masza, proszę. Mamo, chodź do Maszy. Ja muszę iść. Mamo, ja chcę do Asi i Kasi, ale Masza mi nie pozwala. No idź, przecież ja tu jestem. Pa, Masza, pa, mamo. Baw się dobrze. O, Asia, hej! Cześć, Kasia, macie dzisiaj czas? Tak, chodź do środka. A gdzie jest Asia? Zaraz będzie. Mama kazała jej zmywarkę opróżnić, bo ja wczoraj musiałam. Aha, okej. Basia, co ty tu robisz? No, dobrze, że ty też już jesteś, bo muszę z wami o moich urodzinach porozmawiać. Faktycznie, ty masz urodziny. Macie ochotę w moje urodziny nocować u mnie na tarasie pod gołym niebem? O tak! Cieszę się, będzie super! Tylko mam też obawy. Basia! Nie mów, że boisz się spać pod gołym niebem. Nie, to nie to. Ja po prostu się trochę boję. Co jak ktoś przyjdzie i my nie zauważymy, bo śpimy. Sama nie wiem. Asia, nic się nie stanie, jesteśmy razem. Okej. Super, że się zgadzacie. Czyli mogę zaczynać wszystko organizować. Czekaj, Basia, a co chciałabyś dostać? Dostać? Nie wiem. Ja wszystko mam. Jestem szczęśliwa, nic mi nie jest potrzebne. Ważne, że wy będziecie. O, no tak, ale coś chcemy ci przecież w prezencie dać. A jak chcecie, ja się z wszystkiego cieszę. Coś do rysowania, coś do zjedzenia, obojętne. Okej, no to przynajmniej coś wiemy. A teraz chodźmy może na spacer, co? Tak, chodźmy. Tydzień później. Uff, w końcu jestem gotowa. Miałam z tym tyle roboty, ale się udało. Spójrzcie, jak przytulnie. A przekąski i znaczki możemy tu postawić. Ale do żabki potem przejdziemy się razem.
Mamo, ja chyba mam za mało. Kasiu, o czym ty mówisz? Tak, Asia ma coś takiego fajnego, a ja? Ale nie chodzi o to, jaki duży jest ten prezent. Chodzi o to, czy jest od serca. No dobrze. No dobrze, dziewczynki, a teraz idźcie po wasze torby na nockę i ruszamy. Szczoteczka, pasta jest, telefon, jeszcze tylko moja przytulanka. Gotowa na urodziny Basi. O, Asiu, przez ten ogromny prezent w ogóle cię nie widzę. Ogromny i ciężki, pomożesz proszę? No pewnie, że pomogę. Co byście beze mnie zrobiły? Hop, hop, do auta. Jakie to ciężkie. Basiu, dlaczego jesteś taka smutna w twoje urodziny? No bo taty nie ma. No przecież tata ci powiedział. Musi pracować. Twoje urodziny będziemy razem świętować w weekend. Zapomniałaś? Okej. Ale przynajmniej Asia i Kasia zaraz przyjdą. Hej Asiu, hej Kasiu! Jak fajnie, że jesteście! O, cześć Basiu! Wszystkiego najlepszego. To prezent dla ciebie. Ach, jak fajnie udekorowałaś. Asiu, dzięki za ten ogromny prezent. Kasiu, tobie też dzięki. Bądźcie grzeczne, widzimy się jutro. Pa! Basiu, ty tak ładnie udekorowałaś. Wow, nawet lampki powiesiłaś. Po prostu cudownie. Wiem, mam talent. Jemy ciasto, czy mam rozpakować prezenty? Obojętnie, ty decydujesz, to twoje urodziny. No to prezenty. Który mam pierwszy otworzyć? Jedzie pociąg fu, fu, fu. Wow, i nawet blok rysunkowy. Kasia, a to na okładce? O, blok z UFO? No, żebyś nigdy nie zapomniała o twoim śnie. Nie martw się, nie martw się, nie zapomnę. <laughs> Twój prezent mi się bardzo podoba. O, Asia, to cały koszyk, tyle rzeczy. Ty dokładnie wiesz, co ja lubię. O, list? Przeczytaj lepiej po cichu. Okej. Basiu, co tam pisało, bo aż ci łzy popłynęły. Asia, to było takie słodkie, dzięki. O, ale świetne. Zawsze się przyda.
O, maseczka. Zrobię sobie kiedyś wellness. O, a ten krem z oliwek, jak pachnie. O, dzięki, Asiu, w końcu. Co w końcu? W ostatnią Wigilię użyłam makijażu mamy i się bardzo zdenerwowała. Dlaczego używasz mojego makijażu? Masz dopiero 9 lat. Proszę, słucham. Dlaczego bez pozwolenia używasz mojego makijażu? Jesteś jeszcze dzieckiem. W wieku 9 lat się nie maluje. Tak, ja chciałam to tylko posprzątać. Żeby mieć więcej miejsca na uczesanie włosów. No, Basiu, przestań kłamać, ja cię znam. Mamo, ty mi na nic nie pozwalasz. Zrób w tej chwili miejsce. Widzisz, i masz teraz swój błyszczyk. Nie musisz kraść od mamy. <laughs> No. Dziewczynki, macie wszystko? Tak, mamo, dziękujemy. Świetnie, a teraz dam wam spokój. Asiu, śpiewamy coś dla Basi? No pewnie. Nie, nie, nie musicie. <laughs> Na każdych urodzinach się śpiewa.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
A kto? Basia! Dzięki. Dzięki! Mamo, słuchaj, my idziemy teraz do Żabki.
Wy do Żabki? Same?
Mamo, przecież mam już 10 lat.
No tak, ale w tym wieku same? O tej porze do Żabki? Ze mną tak, same nie.
Przecież my jesteśmy w trójkę.
W dwójkę, w trójkę czy w czwórkę. To nie gra roli. W tym wieku o tej porze do Żabki same mi nie pójdziecie.
Ja tego nie rozumiem, mamo. Przecież zawsze mogę byle gdzie chodzić. Tu i tam, tam i tu. A dlaczego dzisiaj nie?
Nie o tej porze, kochana.
Słuchaj, mamo, nawet jeszcze ciemno nie jest. Nic nam się nie stanie. Co tam jest takiego strasznego w tej Żabce? Chciałyśmy sobie parę rzeczy kupić.
Mamy wystarczająco w lodówce.
A właśnie, że nie mamy. Dziewczyny, chodźcie, idziemy.
Asiu, ja w twoje urodziny nie chcę cię karać, ale jeżeli nie przestaniesz, to muszę.
Mamo, ja chcę z moimi dwoma najlepszymi przyjaciółkami
do Żabki znaczki kupić.
I ty mnie nie powstrzymasz.
Panienko, przestań w tej chwili tak ze mną mówić.
No co, możemy?
Dobrze, idź. Weź telefon i zrób go na głośno. I jak zadzwonię, to odbierzesz.
Tak, tak.
W końcu jesteśmy, tak daleko było. Ta droga mnie tak zmęczyła. Dzisiaj jest bardzo duszno. O, ale pusta ta żabka dzisiaj. Hej ludzie, ja te kocham. Kupmy, co? I zamrozimy je u ciebie w zamrażalce. Basia, ty nie uwierzysz, kogo akurat widziałam. Kogo? Panią Sikorę. Co? Asia, na opowiadaniu żartów chyba się za bardzo nie znasz. To nie był żart. Pani Sikora tu nie jest, to niemożliwe. Sama się przekonaj, spójrz w tamtym kierunku. Basia? Nie, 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 mnie tu nie ma. No przecież cię widzę. Nie zachowuj się ciągle jak małe dziecko. Dzień dobry. Dlaczego uciekasz przed twoją najlepszą nauczycielką? Najlepszą nauczycielką? Tak. Dlaczego? Ja nie mam czasu. Przepraszam. O, typowa Basia. Dobrze, że niedługo wakacje, odpocznę sobie od niej. Okej, Asiu, miałaś rację. No, mówiłam ci. Udawałam, że jej nie widzę, ale ona mnie zauważyła. Straszne, ale chciałyśmy przecież przekąski kupić. A chipsy są dokładnie tam, w tamtym kierunku. Musimy przejść obok niej. Jej nie znasz, Kasia. Idź ty po te chipsy. O Boże, jak wy się tej nauczycielki boicie. To nie jest zwykła nauczycielka, ona jest najgorsza na świecie. No idź po te chipsy. No dobra, dobra, ale nie marudźcie, że wybrałam złe. Wybierz obojętnie jakie. Cześć. Nie znam jej, to nie jest moja uczennica. Czemu mi cześć mówi? Te wezmę. Te i te i te. Te też. Może jeszcze te i te koniecznie. Może jeszcze te. O, makaron błyskawiczny. Pycha, to będzie niespodzianka. Pa. Mam. Kasia, czemu ty jej pa powiedziałaś? A przedtem cześć. Na pewno była zdziwiona, kim ty jesteś. Mnie to nie interesuje, ja jej nie znam. No właśnie i o to chodzi. Jak pani Sikora nas kiedyś z tobą zobaczy, to wie, że ty do nas należysz. Ech, czym wy się tak przejmujecie? Idziemy zapłacić i do domu.
To wszystko?
Tak, proszę.
Tak, dokładnie 95 zł.
Co? 95 zł? Kasia, co ty kupiłaś? No, chipsy, takie, które są dobre. <laughs> Okej.
Długo jeszcze?
Tak, tak, już. Muszę tylko pieniążki policzyć. Okej. Myślę, że starczy, prawda?
Nie, jeszcze dużo brakuje.
Tak, przykro mi. Pani Sikora stanęła do kolejki.
Basia, pośpiesz się, ja też chcę płacić.
Pani Sikoro, ja proszę o cierpliwość, już, już.
Zaraz się zezłoszczę. No tak, panienko, proszę pośpiesz się.
To starczy?
Nie, jeszcze trochę brakuje. Nie dziwię się, że tak się gustrasz. Przecież ty liczyć nie potrafisz.
Nie, to nieprawda. Ja potrafię liczyć.
<laughs> Z twoją dwują? Z dwują nie zajdziesz daleko, Barbara Szymanek.
Pani Sikoro, pani jest jej nauczycielką. Starczy w końcu?
Tak, dziękuję. 9 zł z powrotem. Dziękuję. W końcu!
O, Kasiu, twój pomysł z tym makarony błyskawicznym był mega. Pycha. No i co, opłacało się tyle zapłacić. Dobre jedzenie kosztuje. Moje kieszonkowe. Hej, ludzie, macie ochotę na spacer? <laughs> Nocą? No pewnie. Nie wiem, zostańmy może tu lepiej. Mamy przekąski, obejrzmy film. A ty się boisz? Nie, a kto to powiedział? Tak tylko myślałam. Czyli możemy pójść na spacer. Okej, zgadzam się. Ja jestem odważna. <laughs> Doskonała noc na spacer. Powietrze jest świeże, a ten księżyc jak świeci. Nie, trochę ciemno jest. Wracajmy może do domu, co? Asia, dopiero co żeśmy wyszły. Ale z ciebie tchórz. Puszek nas obroni. No właśnie, a poza tym może przeżyjemy jakąś przygodę. Hej, odpręż się, Asia. Już niedługo wakacje i moje urodziny są. Przecież lepiej być nie może. Jak tu spokojnie jest. Tak cicho, że aż to jest przerażające. Tak. I jak gdyby nas ktoś obserwował. Może to duch starego leśniczego, który nocami przez las wędruje. Asia, przestań! Asia wpadnie jeszcze w panikę. Bardzo śmieszne, Basia. Ale powinnyśmy uważać, co jak rzeczywiście ktoś nas śledzi. Puszek, stop! Gdzie ty idziesz? Co? Pani Sikora? Znowu wy?
A co wy tu o tej porze robicie? Dlaczego nie jesteście w domu? Kto to widział?
Dobry wieczór, pani Sikoro. Miło panią znowu widzieć. Tylko na spacerze jesteśmy z Buszkiem.
Spacer, tak? O tej porze? Zamiast spać, żeby się lepiej na lekcjach matematyki koncentrować. Wasze oceny mogłyby być 100 razy lepsze.
Ale oceny już mamy wystawione, dlatego jesteśmy na spacerze. Przepraszam, a co pani o tej porze w lesie robi?
A ty chcesz mi dyktować? Gdzie i co i kiedy mam robić? Jestem dorosła. Czy tego nie widać?
Widać, tak.
Słuchajcie, ja chyba coś zrobię, ale muszę po coś szybko do domu. Wy zostaniecie tu i powstrzymacie panią Sikorę od tego, żeby sobie poszła. A jak wrócę, to zobaczycie. Okej, dobrze, Basiu. Pani Sikoro, przepraszam, ale mogłabym z panią o następnym roku szkolnym porozmawiać? To dla mnie bardzo ważne, bo chciałabym być lepsza.
O, no dobrze, ale szybko, bo chcę do domu.
Ma pani pomysł, jakbym mogła moje oceny polepszyć?
Basia, co jest?
Nic, nic, mamo. Zapomniałam czegoś. Gdzie jest ten klejący syrop? Ten nie, ten nie. O, tu! Właśnie tego syropu użyła mama na miodowe wafle. Dokładnie pamiętam, jak mówiła, że ten jest specjalnie gęsty i klejący.
Teraz wiesz, jak oceny poprawić.
Aha, dziękuję, ale jeszcze chciałam się zapytać, bo
Starczy tego! Nie mam już ochoty na dyskusję. Chodź, bandziorku, idziemy.
Za mną. To jest syrop. Bardzo klejący syrop. Jak pokropimy nim drogę, to pani Sikora w ten syrop wdepnie. A my mamy kino za darmo. O, widzę ją. Idzie tą ścieżką w naszą stronę. Dobra, muszę się pośpieszyć. Okej, a teraz tylko czekać, co się będzie działo. O tak, to będzie na pewno bardzo śmieszne. No, jestem taka ciekawa.
A co? Przykleiłam się do ziemi. O, bandziorek, ty też się przykleiłeś? A co to jest? To chyba żywiec. Ani kroku nie umiem zrobić.
Ha, mówiłam, że to będzie śmieszne. No i jak zawsze miałaś rację. To już jest nam niepotrzebne.
No w końcu. A teraz ty. Co to było? O, moment. Ej, wy! Ja dokładnie wiem, że to wasza sprawka. Natychmiast do domu. Albo do waszych rodziców zadzwonię.
O, tak, tak, pani Sikoro, idziemy do domu.
A, teraz wiem, jak to zrobiły. O, pożałują tego. Tym razem zapamiętają mnie do końca życia.
Widziałyście jej minę? Basia, to było... Wiem, ale zasłużyła sobie na to. Zawsze jest taka złośliwa. Wierzcie mi, to jej nie zaszkodziło. Ale mam nadzieję, że po wakacjach się na nas nie zemści. Ach, Tomasia, cieszmy się na razie na wakacje. Przejmować Sikorą będziemy się w następnym roku szkolnym. A to, co zrobiłyśmy dzisiaj, było sprawiedliwe. Masz rację.
Hej ludzie, sleep over time. Szykujmy się do spania, a potem proponuję relaks pod gołym niebem. O, super, jak fajnie. Ach, jestem jeszcze taka śpiąca, ale muszę Ewelinkę obudzić. Dzisiaj ma ważny dzień, pierwszy dzień w jej nowej szkole. Mamusiu, ja idę z tobą. Dzień dobry, Ewelinko, wstawaj. Jestem jeszcze taka śpiąca. Hej, sądzicie, że damy radę całą noc pod gołym niebem? Co ty, no pewnie. Ja do końca nie jestem pewna. A co jak ktoś na taras wejdzie? Potajemnie i nam coś zrobi. I nas na przykład porwie. Asia, no nie wiem, ty zawsze jesteś taką pesymistką. Asia, ja ci gwarantuję, że nic się nie stanie. Drzwi do domu będą otwarte. W każdej chwili możemy iść do środka, na przykład do ubikacji albo po wodę. Nie ma się czego lękać ani obawiać. Nie jestem tego taka pewna. No to nie myśl o tym. Okej? Okej, dobrze. 10 minut później. Basia? Kasia? Ja chyba jakieś szmery słyszałam. Co jest? Tam chyba coś jest, ale nie wiem co. Asia śpi. To tylko twoja wyobraźnia. Szukasz zawsze czegoś, czego nie ma. Dobranoc. 2 godziny później. Kasia? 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 Kasia! Obudź się, Kasi nie ma! Co się stało? Kasi nie ma! O nie, o nie, to nieprawda! Musimy jej szukać! Co, jak została porwana? Mówiłam! Słuchaj, podzielimy się. Ty idziesz w tą stronę, a ja w tą. Okej. Asia, co ty tu robisz? Niestety jej nie znalazłam. Ja też nie, ale spójrz. O mój Boże! Czy tu się ktoś włamał? Nie mam pojęcia. Ale wiesz co, nie dam rady już dalej szukać, jestem zbyt śpiąca. Ja tak samo. Ach, jutro będziemy dalej szukać. Tak. I posprzątamy tu.
Masza, gdzie ty jesteś? Basia, co jest? Co tu tak stoisz? Słyszę, że Masza płacze. Moment, ten płacz wywodzi się z lodówki? Basia, ja się boję. Masza, co tu robisz? Wiesz, kto cię tu włożył? Kasia? O nie, teraz wiadomo. To wszystko zrobiła Kasia. Masza, ty nam bardzo pomogłaś. A teraz śpi. To niemożliwe. Grzecznie śpi w łóżeczku. Dlaczego ona to wszystko zrobiła? Czekaj, stop, Basia. Ona chyba o tym nie wie. Ona chyba lunatykowała. Ja wiem, że ona przy zdrowych zmysłach czegoś takiego by nigdy nie zrobiła. Przede wszystkim Maszę do lodówki wsadzić? O niemal by tam zamarzła. Chyba masz rację, Basiu, bo w domu też już jej się zdarzyło, że lunatykowała. Uff, aż mi ulżyło, ale narobiła nam stracha. Tak, przynajmniej teraz możemy spokojnie zasnąć. Ech, dobranoc, Asiu. Następnego dnia. Dzień dobry. Dzień dobry. Basia, o co Maszy chodzi? Dlaczego mówi lodówka? No cóż, nie wiem, czy sobie przypominasz, ale w nocy coś się stało. Stało? Mów. Ty lunatykowałaś. O nie, co? Narobiłaś w domu wielkiego bałaganu. No i Maszę wsadziłaś do lodówki. O, co? Jak mi wstyd. Ojej, dlaczego ja lunatykuję? Jest mi strasznie przykro. Ja to posprzątam. Nie, Masza, nie. Dzień dobry, pani Szymanek. Dzień dobry, Kasiu. Może ty, Kasiu, wiesz, co tutaj się stało? Tak, wiem. To ja byłam. O mój Boże, co? Ale niespecjalnie. Ja lunatykowałam. Jest mi tak przykro. O, okej, że lunatykujesz, nic nie możesz za to. Ale i tak jest mi bardzo wstyd, pani Szymanek. Ja bym tu chciała wszystko posprzątać. Nie, Kasiu, nie musisz. Idź do dziewczynek, bawcie się. Nie, pani Szymanek, ja to zrobiłam i chcę posprzątać. Jesteś bardzo miła. Dziękuję, Kasiu. Ja zrobię śniadanie. O, jakie pyszne śniadanie! Mamo, dziękuję za takie fajne śniadanko. Uwielbiam naleśniki. I gorącą czekoladę.
Mamo, a Asia i Kasia kiedy muszą do domu?
Nie wiem, co wasi rodzice powiedzieli?
Nic nie powiedzieli.
Jak chcecie, możecie jeszcze zostać.
O, dzięki, mamo, jak fajnie. A może teraz wypróbujemy nową grę? Tak! Hej, ludzie! <laughs> Z najgorszych urodzin zrobiły się najlepsze urodziny. No cóż, sama wiesz, ty jesteś Basia, a urodziny Basi są zawsze najlepsze.
O, tak!
Tak!